Bajki nasenne. Autorzy Marek i Marta Niwald. Wydawnictwo Tu się czyta. Czyta Anna Jankowska. Ale zanim przeczytam Wam wybraną bajkę, chcę powiedzieć, że cały dochód ze sprzedaży tej książki zostanie przekazany na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wybrałam bajkę o delfinie. Ludzie lubią delfiny. Nawet jakoś się z nimi chcą zaprzyjaźnić. Budują im specjalne baseny, w których pozwalają im odbijać gumowe piłki, a roztyte ludzkie dzieci podziwiają je, mlaszcząc frytki. Nie o takich delfinach ani ludziach chcę ci dzisiaj opowiedzieć. Są przecież delfiny żyjące na wolności, szczęśliwe i swobodne. Robią co chcą i z radością korzystają ze swojej chwili w życiu. Potrafią zmieniać kolory fal oceanu i, prawdę mówiąc, choćby dlatego są wszechmocne. Wiele, naprawdę wiele razy ratowały rozbitków tonących we wodnych otchłaniach, przenosząc ich na lśniących grzbietach do brzegu. Słynęły z tego. Był kiedyś delfin, któremu to nie wystarczało. Myślał, że uratować czasami komuś życie to za mało, że można więcej. Oczywiście miał ograniczone możliwości. Nie mógł przecież zbudować systemu ochrony rozbitków. Był tylko delfinem. Próbował swoimi nadzwyczajnymi głosami nawiązać kontakt z innymi delfinami i stworzyć coś w rodzaju porozumienia. To wszystko były mrzonki. Delfiny żyły swoim życiem. W końcu zrozumiał, że jest sam i wszystko, co może, to czasami kogoś uratować. Zestarzał się w tym i zgorzkniał. Rozbitkowie przez niego uratowani odwiedzali delfinaria, żeby rzucić rybę i mieć spokój od poczucia wdzięczności. No, tak się to skończyło.